Moi drodzy, modelarskie kowadło, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym bardzo szybkim raporcie postępu prac nad Mitsubishi Zero A6M2B z Airflixa. Jak widzicie, komory podwozia są pomalowane kolorem AK 11898 Aotake. Jak już wspominałem w jednym z pierwszych filmików, to jest zasadniczo to samo, nie praktycznie to samo co AK 11204, więc jeżeli będziecie zamawiać, nie będzie AK 11898, zamówcie AK 11204, to jest praktycznie ten sam kolor. Więc troszeczkę wygląda, że jak nie mamy wiedzy, to możemy dwa razy zapłacić za ten sam kolor. Jak widzicie, czarny położony kolor AK 11895 IJN Q1 Anti-Glare Blue Black. Dla mnie to jest po prostu czarny, zbliżony chyba do Smoke Black. No, jak tak teraz sobie porównam na szybko. No, Blue Black jest troszeczkę ciemniejszy, co kto woli, ale ja się cieszę z efektu pomalowania. To jest już epizod przed malowaniem praktycznie głównym, które nastąpi w najbliższym czasie. Przepraszam, teraz sobie tylko przemocowuję samolocik. O, widzicie go zaklejstro. To, co tu widzicie, taką przeźroczystą, to jest właśnie żyłka wędkarska, która posłuży mi, ona ma bodajże 0,6 mm, posłuży mi za drucik anteny. I w sumie to tyle w tym krótkim filmiku. Ja Was pozdrawiam, dziękuję za każdego lajka, każdy komentarz. Przypominam, że chamskie komentarze są usuwane. Nowych widzów zapraszam do suba, lajka, a Was do obserwowania mediów społecznościowych TikTok, Facebook, Insta oraz Blogspot, na którym wszystko jest ładnie opisywane. Ja Wam dziękuję, trzymajcie się ciepło, cześć.